Radek, za chwilę zacznie się konferencja prasowa i mamy parę uwag. Radek, możesz jeszcze trochę opuścić czapkę? Tak. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, mamy to, mamy to, dobra. Jakbyś jeszcze długopis wziął do ręki. Ten. A weź go tak wyżej. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. O, mamy, idealnie. I tak trzymaj, tak trzymaj. Też byłoby super, jakbyś w pewnym momencie cukierka zjadł. Tego? Nie, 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 ale nie odkładaj długopisu. A. Papierek za koszulkę sobie włóż, co? Oj, przepraszam. Radek, jak cię zapytałem o przebieg meczu, to wspomnij o naszym produkcie, masz go w nerce. Jeszcze zapamiętaj parę słów o nim. Zapobiega formowaniu się kryształów na elementach układu SCR, chroni zbiornik płynu, czujnik poziomu, pompę, wtryskiwacz AdBlue, katalizator SCR, Nox Trap. Idealnie, idealnie. No i próba. Radek, jak z twojej perspektywy wyglądał przebieg meczu? Z mojej perspektywy mecz wyglądał tak, że mam taki płyn, który zapobiegał formowaniu się kryształów w NOx Trap. Dziękuję firmie Forte za zasponsorowanie tej rolki i za dystans do siebie.